Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na kolejne mierzymy. Jest to mierzymy Sinsaya i słuchajcie, to są zakupy, które poczyniłam stacjonarnie. Bardzo spontanicznie pojechałam, Sinsaya mam niedaleko od siebie, także pojechałam do Sinsaya i nic nie mierzyłam, wszystko brałam tak, wiecie, dobra, to mi się podoba, to mi się podoba, to mi się podoba, więc wzięłam je. Słuchajcie, tu jest kupa kasy, ja nie ukrywam, tu jest kupa kasy. Zobaczymy, co ze mną zostanie, a zobaczymy, co oddam. Dlaczego pojechałam i zrobiłam zakupy, ponieważ w poniedziałek mam wizytę u kosmetyczki, niedaleko właśnie tego Sinsaya, także jak coś mi się po prostu nie spodoba, nie będę chciała tego zostawić, to po prostu to w poniedziałek zwrócę, więc muszę to dzisiaj nagrać. Ciężkie to jak diabli, a ja nie przedłużam i zaczynamy. Mierzymy Sinsaya typowo wiosenne, mało tego, nawet już letnie. Zaczynamy od sukieneczki, która jest w prześlicznym kolorze, takim bardzo, bardzo błękitnym, chciałam powiedzieć, bardzo jasny, niebieściutki, błękitny kolorek, bardzo ładny. Mamy taki ażurkowy wzorek, lekka falbanka na końcu. Ona jest stosunkowo krótka, więc zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało. Jeżeli chodzi o cenę, to jest to 60 zł. Materiał wydawałoby się, że to będzie 100% bawełna, ale niestety nie, jest tutaj tylko 20% bawełny, a reszta to poliester. Słuchajcie, no ja wszystkie ubrania brałam na oko, że tak powiem. I teraz tak, słuchajcie, ta sukienka jest w rozmiarze S. Gabrysia! No. Sukienka jest w rozmiarze S i jest dla mnie dobra, słuchajcie, to jest taki, no, można powiedzieć śmiało, że lekko oversize'owy krój. Nie będę zapinać sobie tutaj tych rękawków, wybaczcie, ale tak, sukienka jest bardzo fajna, jest ultra dziewczęca, jest ultra kobieca, znaczy nie, bardziej dziewczęca niż kobieca, to na pewno, słuchajcie, bo ona jest taka, przez ten swój fason, że jest taka, wiecie, podfruwajka, ona jest taka, taką sukienką, która lekko poszerza, ale ukrywa wszystko, słuchajcie, no bo nie widać tutaj brzucha, nie widać tutaj jakoś, wiecie, nie obciska, że widać celulit na przykład na udach czy na pośladkach, kompletnie tego nie widać. Jest to, o Jezu, ale prześwietla mnie tam konkretnie. Jest to naprawdę ciekawa propozycja, bardzo ładna jest ta sukieneczka, poza tym ten kolor jest absolutnie obłędny. Po prostu kolor jest naprawdę obłędny. Tutaj te ażurki też są bardzo ładne, delikatna sukieneczka, 6 dyszek, naprawdę fajna cena. Długość jest też przyzwoita, bo słuchajcie, zasłania calutkie uda. Taka super sukieneczka na ciepłą wiosnę, na lato, bardzo ładna, słuchajcie, na lato może sobie to po prostu, wiecie, fajnie podwinąć te rękawy i też będzie się jak najbardziej sprawdzała. Super propozycja, jestem tutaj na tak. Kolejne to mam tutaj trzy rzeczy, słuchajcie, i to w ogóle jakby nie jest w żaden sposób kompletem, tylko tak sobie wymyśliłam po prostu, że przymierzę trzy rzeczy naraz. Mam tutaj spodnie białe, materiałowe w kant, no one są wygniecione, słuchajcie, no bo tak też były wygniecione na sklepie. Tu w środku mają taką fajną panterkę, tylko nie wiem, czy to nie będzie, wiecie, farbować, to jest ten problem. To są spodnie, które kosztują 50 zł, wzięłam je w rozmiarze M. I słuchajcie, to jest akurat taki rodzaj spodni, który podkreśla celulit. To na 100% tutaj już możecie być pewni i myślę, że jak je założę, to Wam je potwierdzę. Zaraz zobaczymy. Wzięłam sobie do tego właśnie taki t-shircik w rozmiarze S, który jakiś taki mały mi się teraz wydaje, chociaż może i nie, albo jakiś krótki. Właśnie w motywie takim panterkowym, nie mam takiego, słuchajcie, a to jest fajny akcent, bo po prostu ubierzesz białe spodnie i właśnie ten t-shircik i masz spoko stylówkę. Taką trochę na czasie, wiecie, taką lekko podkręconą, nudną stylizację. No jestem tutaj jak najbardziej na tak. I ten t-shircik, słuchajcie, kosztował 13 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo dobra cena. To jest może jest to jakiś tam sezonowy, jednosezonowy t-shirt. To już jest 100% bawełna. Poczekajcie, wypuszczę ją, bo ona tutaj zaraz zostanie nerwicy przy tych drzwiach. Więc taki t-shircik, bardzo fajny, wpadł mi w oko od razu. I pomyślałam, że do tego założę właśnie taką marynarkę, bardzo elegancka. To jest marynarka taka biała, krótka, z złotymi tutaj elementami. O, a akurat mam dzisiaj srebro założone, no trudno. Musicie mi to wybaczyć. Wzięłam też w rozmiarze S i ta marynarka kosztuje 80 zł, czyli dosyć sporo. Ma ona też tutaj poduszki, ale wygląda fajnie. Niestety, znaczy niestety, jest to lepszy materiał niż tych spodni. Zaraz zobaczymy, co nam powie metka. Fajnie by było, jakby te spodnie były też w takim materiale jak ta marynarka, bo są zdecydowanie fajniejsze w odczuciu materiału oczywiście, aniżeli ta marynarka. Także zobaczymy. O Jezus, co ja tutaj robię? 20% wiskoza, 5% elastan. I co? 25%? Gdzie jest reszta? 100% poliester. No to poliestrowa to jest podszewka, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczymy na stronie może. Oczywiście wszystkie linki do tych ubrań, które znajdę, to macie w opisie. I na rękawach też są takie złote elementy. Słuchajcie, takie złote guziki to były za czasów, kiedy moja mama była w moim wieku mniej więcej. No i tak, słuchajcie, t-shircik jest spoko, to jest taki lekki oversize. Oczywiście ja jako millennials musiałam wsadzić w środek spodni, bo no nie lubię, jak mi to tutaj <laughs> wystaje, ale teraz tak, spodnie pokazywałam Wam, że są w rozmiarze S, M, przepraszam, one są dla mnie za ciasne, za ciasne, po prostu. Tu się kieszenie rozchodzą, tu zapięłam się, oczywiście, że się zapięłam, ale jest ciasno. Poza tym kant się bardzo mocno <laughs> rozprostował na udach, także no niestety nie. Jeżeli one byłyby trochę inaczej uszyte, też by było może inaczej. No, byłoby na pewno inaczej. Podoba mi się tutaj w tych spodniach, jak jest podkreślone pośladki. Bo wiecie, no ja już teraz nie mam ładnej pupy. Kiedyś miałam wyćwiczoną pupę, trochę bardziej miałam ładniejszą, ale no już wiecie, jak to jest. Z wiekiem się człowiek nie ćwiczy, nie... No dobra, never mind. W każdym razie te spodnie są niestety dla mnie za ciasne. Za ciasne są te spodnie. Szkoda, bo są bardzo fajne, bardzo eleganckie. Takich spodni nie mam w swojej szafie. T-shirt ze mną zostaje na 100%. Mój Bartek nie lubi takiego motywu, ale trudno, będzie mnie oglądał w takim motywie. Przeżyje chyba, nie?
Zasłoniłam roletę, słuchajcie, no i właśnie to wygląda, słuchajcie, w taki sposób, że no nie wiem, czy dobrze to widzicie, ale te spodnie są ciasne. Wbijają mi się tutaj w kroku, także to w ogóle nie przechodzi, nie? Długość jest fajna, bo jest tu do łydki i ona jest bardzo przyzwoita. Bardzo fajne są te spodnie i powiem Wam, że one są nawet wygodne i one nie są jakieś takie uciążliwe, tak jak myślałam, że będzie, ale niestety są dla mnie za małe. Zobaczcie, to jest rozmiar M. Ja normalnie jestem M-ką, tak? Czasami spodnie noszę nawet S, czasami M, zależy po prostu jakie, zależy, zawsze praktycznie M, czasami S, a tutaj musiałabym chyba wziąć L-kę. Ciekawe. No i ta marynareczka. Słuchajcie, marynarka jest naprawdę spoko. Może niekoniecznie do tej bluzki, umówmy się, że to nie jest ta bluzka, która powinna być do tej bluzki, ale słuchajcie, marynarka jest ogólnie bardzo ładna. Bardzo ładnie wygląda w niej tutaj sylwetka, w sensie góra, bardzo mi się podoba. Jedyny minus oczywiście jest to, że ja mam trochę złodziejskie ręce, więc oczywiście jest dla mnie troszeczkę krótki rękaw, ale słuchajcie, przymierzę sobie właśnie tę marynarkę do jakichś jeansów i myślę, że może być to fajne. To jest bardziej elegancka marynarka, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie marynarka jest tutaj sztosikiem. No zobaczymy, jak będzie dalej. Kolejne spodnie i powiem Wam tak, mam tutaj tych spodni kilka par, ale dobra, to są takie spodnie w kolorze beżowym. One w ogóle tak, wiecie, jak się na nie patrzy, to przypominają trochę jakby len, ale nie jest to len, absolutnie. Mają również kant z przodu, z tyłu nie mają. Z tyłu mają też atrapowe kieszenie. Ja osobiście to lubię. Co mi się nie podoba, to nie podoba mi się takie coś tutaj. To, nie wiem, co to jest, to znaczy wiem, to jest przyszyty guzik. Proszę bardzo, i to wygląda bardzo nieestetycznie, jeżeli mam być szczera. Jeżeli chodzi o cenę, to cena spodni 60 zł, wzięłam w rozmiarze M. I myślę, że te spodnie będą dla mnie, no, lepsze niż te białe. 95% poliester, 5% elastan, taki jest skład tych spodni. Czy ja powiedziałam, że w tych białych spodniach bardzo mocno widać celulit? Jeżeli nie powiedziałam, to mówię, potwierdzam, że tak jest. No i słuchajcie, mam już te spodnie na sobie założone i teraz co? Zobaczcie. Te spodnie są dla mnie bardzo, bardzo za duże. I tutaj powinna mieć rozmiar S. I teraz bądź mądry człowieku i pisz wiersze, tak? Dlatego teraz co? Tutaj to źle wygląda. No widzę, że to mi tutaj mega odstaje, bo jest to dla mnie za duże. Spodnie są bardzo fajne. Znowu odsłoniłam. Spodnie dla mnie są bardzo fajne, mega, mega wygodne, takie leciutkie. No szkoda, że ten materiał jest taki, wiecie, no średniej jakości, ale jest naprawdę bardzo przyjemny. Ma tutaj kieszonki, z tyłu, o proszę bardzo, wygląda to tak. To nie są spodnie, które podkreślają mocno kształty, nie, Ale słuchajcie, są fajne, tylko tutaj mi krok wisi, no bo dla mnie są te spodnie za duże, tak? One powinny mi być tutaj, tak naprawdę, i powinny trochę bardziej przylegać, bo one mi po prostu spadają, bo są dla mnie za duże. No i teraz wiecie, kupujcie przez internet, jeżeli jedne spodnie są M za małe, a drugie M za duże. No to już to można dostać po prostu nerwicy, że tak powiem. Fajne są te spodnie, ale wiecie, no... Czy ja bym je zostawiła sobie? Nawet jeżeli bym wymieniła na mniejszy rozmiar? Chyba nie. Chyba wolałabym coś bardziej tego typu eleganckiego niż te. Same spodnie są całkiem fajne, tylko tyle, że są dla mnie po prostu. No zobaczcie, ja tutaj mogę sobie, o, włożyć całą rękę. No ludzie. No kto to widział? I słuchajcie, pokażę Wam tu od razu spodnie. Mam takie spodnie, które nazywają się Cargo Jeans Wide Leg. Tego typu spodni jeszcze u siebie nie miałam. Wzięłam rozmiar 38, czyli mój standardowy. I to są spodnie już z wyprzedaży i one kosztują, jak widzicie, 50 zł. Czy się w nie zmieszczę? No cholera wie, za przeproszeniem, no. Powiem Wam szczerze, że nie wiem. Nie jestem fanką właśnie tych kieszeni tutaj na udach, bo jeszcze bardziej powiększają. Wiecie, ja nie jestem osobą, która ma małe uda. No jednak jakieś tam uda mam. Dwa nawet. Więc wiecie, no kurde. Nie wiem, ogólnie nie wiem, czy mi się podobają te spodnie. Wzięłam je po to, żeby zobaczyć, czy będę jakoś w nich sensownie wyglądać. Mierzymy. No i słuchajcie, to jest to, o czym ja powiedziałam przed chwilą, że to poszerza uda. No słuchajcie, no przecież ja w tych spodniach mam dużo większe uda niż normalnie, nie? Także no niestety jestem tutaj na nie, jeżeli chodzi o te spodnie. Ponadto te spodnie dla mnie w tym miejscu tutaj, tu są po prostu ciasne. Słuchajcie, tu mi przez biodra ledwo te spodnie przeszły. Tutaj się dopięłam i tutaj jest ok. Tu nawet mi nie odstaje. To jest w porządku. Ale tutaj, słuchajcie, jak ja się usiądę, to mnie to będzie po prostu tak bolało, że ja nie dam rady wytrzymać 8 godzin w pracy za biurkiem, siedząc przy tych spodniach. No nie. No i mało tego oczywiście, że to jest to, że po prostu mnie poszerzają w tych udziskach jak diabli. Nie, słuchajcie, nie. Spodnie jako tako na wieszaku wyglądają ok, ale nie na mnie. To nie jest akurat model dla mnie. W tych spodniach nie czuję się dobrze. Mam na sobie drugi t-shirt, taki t-shircik, proszę bardzo, zobaczcie, w kwiatki, taki ciemno-szary. Fajny ma rękawek, bo ma ten rękawek dłuższy i szerszy, przez to tutaj ramiona się wydają nieco szczuplejsze. Koszt 30 zł, 100% bawełna. Także ten t-shircik też jest bardzo fajny. Nie wiem, czy go zostawię, może go zostawię, może nie, zobaczymy. W każdym razie te spodnie są dla mnie, nie są dla mnie, po prostu. To nie jest model spodni, których ja wyglądam ok. Kolejne dżinsy, które Wam pokażę, i to chyba już ostatnie dżinsy, kosztowały, poczekajcie, ile? 60 zł, czyli cena bardzo dobra, bardzo normalna. Mom jeans 38 rozmiar też. Jasny dżinsik, prosta nogaweczka, taka, jaką najbardziej lubię. Lubię ten typ spodni, bo się w nich najlepiej czuję. Także co? Mierzymy. No i niestety w tych spodniach 38 Nie zapnę. O Jezu. Zapnę się, ale ledwo. Także niestety. A tu powiem Wam szczerze, że bardzo mi się to podoba. To mi się tutaj widzi. To wygląda ok, bo tu są przyległe do ud i przynajmniej te uda nie są takie wielkie, jak normalnie, ale niestety nie zapnę się. Widzicie, jakie to jest w ogóle chore. Ta rozmiarówka jest po prostu chora dla mnie. No szkoda, bo mogłyby być fajne, ale niestety nie zapnę się. Słuchajcie, teraz przechodzimy do spódnic. Mam tutaj taką spódnicę, wiecie co, ona jest oczywiście ze sztucznego materiału, ale wygląda, jakby była taka, wiecie, ala jedwabna. Co, Gabryniu?
Chodź, Gabrysiu, kochana! Patrzcie na naszego kotka kochanego! No popatrz do kamerki! No, ojeju!
I słuchajcie, to jest rozmiar S, ona jest na gumkę. I powiem Wam, no oczywiście, że podkreśla celulit. No słuchajcie, no jesteśmy kobietami, kobiety mają celulit i trudno. Spódnica jest fantastyczna. Powiem Wam, że mam taką czarną spódnicę, kupiłam ją w lumpie, a ta kosztuje tylko 25 zł, więc cena jest super. Oczywiście, że podkreśla mój brzuch, oczywiście. Wiecie, teraz muszę nosić taki zestaw. Ogólnie mi się to nie podoba, ja oczywiście, żebym musiała to w środek włożyć, ale dobra. To jest t-shirt number 3 i słuchajcie, to jest napis Bella i to jest taki napis panterkowy, ale ten t-shirt jest za drogi, on kosztuje 4 dychy, nie wiem, czemu nie spojrzałam na cenę, więc 40 zł to już jest za dużo, ale taki t-shircik zwykły. Tym bardziej, że jest tutaj bardzo mocno zabudowany przy szyi, a to już jest not for me, no para me. Spódnica jest fajna, słuchajcie, to jest spódnica, do której założycie trampki, adidaski, sandałki, klapeczki i po prostu universal. Możecie ją na elegancko założyć, możecie ją założyć na sportowo. Ja pewnie ją będę nosić bardziej na sportowo, chociaż nie wykluczam do roboty, czasami może na elegancko. Zobaczymy. Fantastyczna spódnica, na pewno ze mną zostanie, bo jest fajna. I ogólnie fajnie się mieni, jak się idzie, robi się jakiś ruch, to tam coś się dzieje. Fajna spódnica, tutaj jest jak najbardziej ok i ona ze mną zostanie. Woo! Chociaż coś, nie? Słuchajcie, z tych moich zakupów. No i teraz mam taki zestaw. Spódnica jeansowa i koszula różowa. Ogólnie uważam, że róż do jeansu wygląda naprawdę bardzo fajnie. To jest koszula taka, o, proszę bardzo, ażurkowa, w rozmiarze M 60 zł. Tu mam spódnicę, która jest bardzo fajna, bo jest bardzo elastyczna. No i ona jest dla mnie, kurka, znowu troszeczkę za duża, ale słuchajcie, tu by wleciał pasek i jest git. Mam jeszcze jedną spódnicę, więc będę myślała, którą zostawić. Ta spódnica kosztowała 43 zł i to jest 38 rozmiar. Spódnica jest tak 10 cm przed kostką, z przodu jest rozporek, dosyć duży, a ja kocham spódnice jeansowe. No i oczywiście co robimy jako milenialsi? Wkładamy Koszule, koszulki do środka. To jest po prostu nieodłączny element bycia milenialsem. No i sami musicie powiedzieć, że teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. No tutaj oczywiście powinien być pasek, żeby tak dopełnić stylizacji. Chociaż o ile możemy to nazwać jakąś stylizacją. Ja wzięłam rozmiar M, żeby ona była taka luźniejsza, ale myślę, że S mogłam wziąć. Może byłaby bardziej taka, znaczy byłaby też trochę luźniejsza, bo ona też ma taki format trochę oversize, ale myślę, że S by lepiej na mnie trochę leżała. Sama koszula mi się bardzo podoba. Jest bardzo, bardzo wiosenna, bardzo letnia, ma fajny kolor, cukierkowy co prawda, ale myślę, że mi w różu jest całkiem okej. No powiem Wam, że koszula mi się bardzo podoba. Spódnica jeansowa mi się też bardzo podoba. Wiecie, to jest taki element garderoby, którym się albo się lubi, albo się nie lubi. Jak się wygląda, to tam już wiecie, jest druga kwestia, bo ja może nie wyglądam jakoś super w takich spódnicach, ale bardzo mi się podobają i lubię je, są dla mnie wygodne, a ta jest bardzo wygodna, bo jest bardzo rozciągliwa, jak się usiądę, to nie będzie mi tutaj nic ciągnęło. Fajna spódnica, pomyślę nad nią. O, i jeszcze Wam pokażę właśnie, jak ona sięga. Widzicie? Tak ona właśnie oto sięga. Spoko opcja. Dla mnie jak najbardziej jestem na tak. No i słuchajcie, druga spódnica to jest też jeansówka i to jest rozmiar, słuchajcie, 36. I zobaczcie, ja w 36 też się zmieściłam. To jest w ogóle, no, chore jakieś, wiecie? Powiem Wam tak, naprawdę. 43 zł, taka sama cena jak tamtej, rozmiar 36 i słuchajcie, tutaj jest idealna. Jest to kolor ciemniejszego jeansu, czyli taki, no fajna opcja, słuchajcie. Powiem Wam, że ta jest fajniejsza może, bo jest nieco bardziej obcisła. W złym miejscu to prawda ma te kieszenie, bo te kieszenie powodują, że po prostu spłaszcza Ci się tyłek. No niestety, w złym miejscu. One albo powinno ich nie być, albo powinny być w trochę innym miejscu, bądź inaczej uszyte. W każdym razie na sobie mam teraz zwykły swój biały t-shircik. Powiem Wam tak, bardzo mi się podobają te spódnice. Nie wiem, którą sobie zostawię, ale którąś na pewno. Tak, zdecydowanie. Może zostawię sobie tą ciemniejszą, bo właśnie takiej ciemniejszej nie mam, mam jaśniejszą, także muszę się jeszcze nad tym tematem pochylić i zastanowić, ale spódnice powiem Wam, że są bardzo fajne i są w rewelacyjnych cenach. Słuchajcie, bo jak te jeansówki wchodziły, to one kosztowały po 100, 140, 150 zł. Chora cena. A te 43 zł, bardzo dobra cena i super, powiem Wam, że materiał, bo jest rozciągliwy, super, naprawdę mega, mega fajna. Bardzo fajna opcja. I tak samo można ją trochę bardziej elegancko, można ją na sportowo. Dla mnie super, uniwersalna rzecz w szafie. Myślę, że każda dziewczyna powinna taką rzecz w szafie swojej mieć. Jestem jak najbardziej no tak. I mam dwie ostatnie rzeczy i to są takie rzeczy właśnie tutaj na górę. Urzekła mnie po prostu ta kurtka Beżowa, zamszowa, słuchajcie, z frędzelkami. Ja ogólnie bardzo lubię styl boho, bardzo mi się podoba i we wnętrzach, i po prostu, wiecie, jeśli chodzi o ubrania, czy nawet jakieś imprezy w stylu boho, bardzo mi się to podoba, a z frędzlami, słuchajcie, nic nie ma. Kurtka kosztuje 90 zł, więc cena jako tako. Proszę bardzo, ja mam w rozmiarze M. Jest oczywiście tutaj podszewka, także nie jest to taka cieniuteńka kurteczka. Myślę, że to jest taka fajna kurtka właśnie na teraz, ale też jest taka, to jest też taka narzutka, słuchajcie. No i z tyłu te frędzle, no robią robotę, nie? Czy nie robią roboty? Wydaje mi się, że robią robotę, nie? To jest chyba taki element w szafie, który robi robotę. Jest to <laughs> krótka kurteczka, ale powiem Wam, że wzięłam rozmiar M z myślą, że będzie to trochę bardziej oversize'owe, a jednak takie nie jest do końca. No, lepiej wygląda rozpięta, <laughs> nie oszukujmy się, narzucona po prostu na bluzkę. Dla mnie bardzo fajna rzecz, ciekawa, no i inna, no i te frędzle robią robotę, no podoba mi się to jak nie wiem, no mega, mega fajna sprawa. Ostatnia rzecz, kamizelki jeansowe. Słuchajcie, ja swojego czasu byłam naprawdę ogromną fanką kamizelek jeansowych. Uwielbiałam je. Powiem Wam szczerze, że jak chodziłam do szkoły średniej, to miałam taką jedną kamizelkę i po prostu katowałam ją nieziemsko. Uwielbiałam tą kamizelkę. Później, jak zaczynałam pracę, to kupiłam sobie dwie albo trzy w lumpie i bardzo je lubiłam. W ogóle uważam, że to jest taki element garderoby, który po prostu podkreśla, który nie... Poza tym uważam, że to jest taki element garderoby, który po prostu podkręca naszą garderobę, nasz outfit. Ja wzięłam rozmiar S. Rozmiar S i to jest cena 50 zł i czuję, że jest dla mnie za ciasne. A tak myślałam, weź M-kę, weź M-kę, mówię, ale tak spojrzałam, wiecie, na oko, nie? I widzicie, na oko i co? I dupa, i dupa. No i jest dla mnie za ciasna. Tutaj w biuście jest dla mnie za ciasna i poza tym tutaj czuję, że dla mnie też jest trochę za ciasna. Ale właśnie, no cholera jasna ze słońcem. Sorry. Ale właśnie, słuchajcie, biały zwykły t-shirt i wiecie, macie po prostu podkręconą stylówkę tą kamizelką. Kamizelka jest bardzo fajna, ja tam bym ją sobie zostawiła, gdybym wzięła rozmiar M, to bym ją zostawiła, bo lubię po prostu taki element. Ogólnie powiem Wam, że jeansów nie lubię, ale spódnice jeansowe, kombinezony jeansowe uwielbiam, albo właśnie katany, o Jezu, kocham, po prostu kocham. To jest taki element, który po prostu pasuje do wszystkiego i podkręca całą stylizację. Także no fajna jest ta kamizelka. Z tyłu ona wygląda tak, no ale jest dla mnie za ciasna, no trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej.
Może trafię kiedyś w lumpie na taką kamizelkę, kto wie. Staram się przyjeżdżać do lumpa raz w tygodniu, żeby trafić na jakieś perełki, ale ostatnie 3 tygodnie były mizerne i kompletnie nic nie znalazłam i wyszłam zawiedziona. Szybki przegląd, może nie szybki, to może nie był szybki przegląd, ale przegląd nowości, które ma w swojej ofercie SinSay zakończone. Dajcie znać, co Wam najbardziej wpadło w oko. Powiem Wam tak, te ubrania, które ja wybrałam, mi się ogólnie wszystkie podobają, tylko nie wszystkie dobrze na mnie wyglądały. Powiem Wam też szczerze, że bardzo ubolewam nad tymi białymi spodniami, bo one mi mega wpadły w oko i to była pierwsza rzecz, którą w ogóle wzięłam w tym sklepie. Bo właśnie takich spodni eleganckich, białych na lato nie mam, a czasami do roboty mi się by przydały. No ale to nic, nic straconego, zobaczymy, może gdzieś kiedyś coś sobie takiego podobnego kupię. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do komentowania i widzimy się w następnych odcinkach.